Co robisz?
Zaraz będzie tu Yen.
Rita! Sheala! Jak dorwę skurwysynów, którzy wam to zrobili!
Jena, ja już nie dam rady.
Wytrzymaj jeszcze, musisz wytrzymać!
Umrę, Jena. Jestem czarodziejką. Pozwólcie mi odejść z godnością.
Yen, zabierz stąd Ritę.
Geralt,
Jena, choć raz się z nim nie kłóć.
nie przejdę przez portal z wami obojgiem. Musisz sam stąd wyjść.
I tak nie lubię portali. Idźcie już.
Zabawne. Kiedyś prosiłabym, żebyś tego nie robił.
Nie prosiłabyś. Jesteś na to zbyt dumna.